Z tej strony Kupson 303, dzisiaj pogramy Stickmana w kolejną, po tamten odcinek wam się spodobał. Było 5 wyświetleń, wiem, a może jest więcej, bo nie sprawdzałem jeszcze. No i ktoś zostawi suba i to właśnie jak się ta zgłosi ta osoba, jak się tak osoba zgłosi w komentarzu, to przypnę serduszko. No i będzie, przepraszam, że nie ma odcinku z Minecraft Zamek. Przepraszam, ale mój kolega już nie ma problemów, tylko ja mam problemy, po prostu mam Xboxa, co nie tylko, że mój internet jest po nie powiem co. No i będą konkursy, ale to za niedługo, będzie pakiety do Brawl Starsa, będzie Minecoiny, jak nie to, jak to się będzie mieć tak, to VIPy. Nie ten przycisk. To jest trochę głupie moim zdaniem. No więc... Akurat to będzie bardzo fajny odcinek. O Jezu. O Jezu, o Jezu, o Jezu. No, przepraszam, że mnie tak długo na YouTubie nie było, ale to nie moja wina. Miałem, po prostu zawaliło się na mnie pełno obowiązków. Normalnie miałem ich tyle, że nie chcecie na sami wiedzieć. Miałem tak dużo, że prawie nie miałem oddechu. Jak są jakieś dźwięki w tle, to przepraszam, po mnie, bo nie powiem jaki to jest blok. No, w bloku mieszkam jakby coś. No, tylko wam powiem tylko jedno, że po prostu jak są jakieś dźwięki w tle, to przepraszam, bo mnie po prostu robią chodniki. Jak się coś o tym dowie i wie, gdzie mieszka, to jeśli napiszę w komentarz, to dam